A i widzisz, nie będzie to nudny poniedziałek, bo kleimy sobie dubla na dzisiaj. Witam Was serdecznie na kanale Obstawiamy Info i jak zawsze na początek wielka prośba o kliknięcie tej łapy tam na dole. Dzięki wielkie, jeżeli to robicie, po-, pomaga to rozwijać cały kanał. Lecimy z kuponem na dzisiaj, tak jak mówiłem, ale jeszcze jest promocja bez ryzyka i konkurs. Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam pięćdziesiąt, to tak jak zawsze powtarzam, możecie sobie stworzyć pierwszy kupon za pięćdziesiąt siedem złotych, obojętnie jaki. Jeżeli nie wejdzie, pięć dych jest wasze, wraca do was, możecie wypłacić, siedem złotych tracicie. Jeżeli wejdzie, no to wszystko wasze, nie trzeba grać dalej, nie trzeba wa-, obracać tego, jak to często bywa. Świetna promka, y, dla nowych graczy pod taki pierwszy kupon bez ryzyka. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, a teraz zapraszam do naszej grupy, ponad siedemdziesiąt cztery tysiące użytkowników, link w opisie pod tym filmem i zapraszam na naszego Instagrama, również dużo, dużo treści i dla instagramowiczów co weekendzik konkursik. Także wpadajcie, link w opisie pod tym filmem albo wklepcie sobie, obstawiamy po prostu na Instagramie. Lecimy z konkursem, pięć dych do wygrania, co trzeba zrobić, żeby, żeby o nie walczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Juventusem a Crotone. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do dwudziestej czterdzieści pięć, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard, lecimy z typami. Na początek zwycięstwo Porto i co najmniej dwa gole w meczu. Piłkarze Maritimo nie zdobyli punktów ligowych od siedemnastego stycznia, a od tego czasu zagrali pięć meczów. W czterech z nich tracili minimum dwa gole. Porto traci już dziesięć punktów do Sportingu i to ostatni gwizdek do włączenia się no, w walkę o mistrza. W dziewiętnastu dotychczasowych spotkaniach strzelili czterdzieści trzy gole, a obrona Maritimo powinna pozwolić im na dorzucenie co najmniej dwóch. No, świet-, po świetnym meczu z Juventusem, gdzie wygrali dwa do jednego, ich morale na pewno poszybowało w górę i mecz w lidze powinni wygrać dosyć gładko i na to liczymy. Dodatkowo Juventus połowa koniec, czyli prowadzenie Juventusu do przerwy, zwycięstwo w całym meczu. No Crotone jest najgorszym zespołem w lidze pod względem punktów, a także wpuszczonych goli. Po dwudziestu dwóch meczach mają pięćdziesiąt dwie wpuszczone bramki. Juve z kolei jest w nie najlepszej sytuacji, bo mimo jednego zaległego meczu tracą osiem punktów do Interu. Mecz ten muszą wygrać, żeby zmniejszyć stratę do głównych rywali w walce o mistrza. Crotone traciło gole w pierwszych połowach meczu w czterech kolejnych spotkaniach. Również przy ofensywie Juventusu z graczami takimi jak Ronaldo czy Dybala powinni wyjść na prowadzenie jeszcze przed przerwą. No i dowieść to oczywiście do końca. Tak wygląda nasz kupon. Od razu przypominam, jeżeli założycie sobie konto w Betclicu z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, to możecie zagrać pierwszy kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was pięć dych i możecie to od razu wypłacić. No i na dzisiaj to było na tyle. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Jak zawsze na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie i oczywiście słyszymy się niebawem. Trzymajcie się, na razie.